Dzień dobry. Zapraszam na prezentację kolejnej filii należącej do Wojewódzkiej i Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Zbigniewa Herberta w Gorzowie Wielkopolskim. Znajdujemy się na osiedlu Górczyn, na ulicy Kombatantów dwa, gdzie w widocznym za mną pawilonie ma swoją siedzibę filia numer jeden. To tę placówkę dzisiaj Państwu zaprezentujemy. Zapraszam. Lokalizacja filii numer jeden jest bardzo dobra. Mieści się ona bowiem w samym sercu tego osiedla. Niedaleko jest szkoła, są przedszkola, a w pawilonie, w którym biblioteka zajmuje lokal na pierwszym piętrze, mają swoją siedzibę bank, poczta i sklepy. Jedynym mankamentem tej lokalizacji jest fakt, że żeby dojść do biblioteki, żeby się do niej dostać, trzeba pokonać liczne schody. I to stanowi trudność dla osób starszych, dla rodziców, którzy chcieliby odwiedzić bibliotekę z dzieckiem w wózku, czy też dla osób z niepełnosprawnością ruchową. Znajdujemy się przed wejściem do filii numer jeden, która w maju tego roku obchodziła trzydziestolecie swojego istnienia. Początkowo przez dwadzieścia lat nosiła nazwę Filia Centrala dla dorosłych i Centrala dla dzieci, a dziesięć lat temu nazwa ta została zmieniona zarządzeniem dyrektora na filię numer jeden. Jest to jedna z największych bibliotek w naszym mieście, największa filia miejska. Na trzystu sześćdziesięciu metrach kwadratowych znajduje się wypożyczalnia dla dorosłych wraz z czytelnią prasy bieżącej oraz wypożyczalnia dla dzieci z miejscem, w którym organizowane są zajęcia dedykowane właśnie tej grupie wiekowej. Każda z wypożyczalni ma osobne wejście. Jak widać, to jest wejście do biblioteki dziecięcej. Jest ono zmodernizowane bodajże cztery lata temu. Obok jest wejście do wypożyczalni dla dorosłych. Niestety to wejście wygląda tak samo jak trzydzieści lat temu. Zabrakło funduszy na jego modernizację. A teraz wchodzimy do biblioteki dla dzieci. Zapraszam. Znajdujemy się w środku, w bibliotece dla dzieci, która nosi nazwę Biblioteka Plastusia. Nie ukrywam, że szczególnym sentymentem darzę tę placówkę z tego względu, że tutaj stawiałam swoje pierwsze zawodowe kroki i przepracowałam kilkanaście ładnych lat. Od tej pory jednak minęło sporo czasu i wiele rzeczy się zmieniło. Przede wszystkim dzieci, które wówczas wypożyczały książki, same dorosłe i mają swoje dzieci. Ale o tym, co się zmieniło i co warto, aby się zmieniło, o czym marzymy, żeby się zmieniło, opowie więcej kierownik tej placówki, pani Jolanta Karaśkiewicz.
Dzień dobry. Witam w Bibliotece Plastusia. Jesteśmy w części dziecięcej.
Wojewódzkiej Miejskiej Biblioteki Publicznej numer jeden. Chciałam tu zaprezentować warunki, w których pracujemy. Przede wszystkim mamy dużo odwiedzin, mamy dużo czytelników dziecięcych, zwłaszcza w grupie przedszkolnej i wczesnoszkolnej. A mankamentem naszym w tej chwili jest brak miejsca na książki, które są gęsto i ciasno ułożone na regałach, w kasetonach dla najmłodszych, które są wygodne do użytkowania, ale niestety książki się nie mieszczą. Musimy szukać różnych rozwiązań w koszykach, na krzesłach, w kasetonach przepełnionych. Także przydałyby się nowe regały, wymiana ich. Regały mają już ponad trzydzieści lat, od początku biblioteki funkcjonują, a chcielibyśmy, żeby ta nasza biblioteka była nowocześniejsza. Tym bardziej, że znajdujemy się na nowym, pięknym osiedlu i czytelnicy chcieliby również korzystać z wygodnego sprzętu. <clears throat> Także nasza biblioteka ma bardzo dużo odwiedzin, szczególnie dziecięcych. Współpracujemy z przedszkolami, ze szkołami tutaj okolicznymi, ale w tym momencie pandemii jest to troszeczkę utrudnione. Jeszcze grupy przedszkolne nie zaczęły chodzić. Miejmy nadzieję, że to się wkrótce zmieni i w warunkach bezpiecznych będą dzieci mogły wypożyczać książki, uczestniczyć w różnych imprezach, które dla nich przygotowujemy.
Zapraszam do wypożyczalni dla dorosłych. Proszę bardzo. Idziemy.
Dużo jest sławnych, dużo jest sławnych Amerykanów. O, właśnie tutaj. Dlatego, że tutaj jest nasza biblioteka. Dobrze. Znajdujemy się w części dla dorosłych, wyremontowanej częściowo podczas ostatniego remontu. Zostały wtedy, pomieszczenie zostało wymalowane, wymienione drzwi, oświetlenie. Czekamy na termomodernizację budynku, wymianę okien, ale to już jest zależne od spółdzielni Górczyn. W naszej bibliotece mamy duży zbiór literatury kryminalnej. Czytelnicy bardzo o to pytają. Mamy wyszczególniony właśnie ten zbiór. Mamy powieści grozy, które również cieszą się dużą popularnością. Jednak wszystko nie zostaje wyeksponowane z powodu braku regałów, na które, na których doposażenie czekamy. Mamy również bogaty zbiór literatury polskiej i innych, które interesują naszych czytelników, amerykańską, angielską.
Dzień dobry.
Witamy Panią, naszą czytelniczkę. Może Pani powie kilka słów o naszej bibliotece.
Y, No, bardzo miła obsługa, bardzo miłe wrażenie, duży wybór książek.
Jakie ma Pani wrażenia?
Nie spotkałam się z czymś, y, kiedy bym chciała jakąś książkę wypożyczyć, żeby jej nie było. Raczej zawsze dostaję to, co chcę.
A jaką Pani preferuje literaturę?
Mm. Y, ja taką obyczajową. Mhm.
Obyczajową. I ten zasób, który posiadamy, odpowiada Pani.
Tak, oczy- oczywiście odpowiadam, jestem zadowolona. Mhm.
No to bardzo dziękujemy.
Miło mi było.
W związku z obecnymi warunkami mamy tu pomieszczenie, w których gromadzimy książki w kwarantannie. Jest to kolejny z naszych magazynków, w którym oprócz tego, że mamy książki w kwarantannie, jeszcze mamy również zbiór poezji polskiej, poezji obcej, dramatów, też publicystyki, więc to wszystko jest w kolejnym magazynku i powinno być, mam nadzieję, w przyszłym remoncie udostępnione dla czytelników. Także tutaj te pomieszczenia są niedostosowane zupełnie do potrzeb biblioteki. W naszej bibliotece łącznie mamy około czterdziestu tysięcy woluminów, z tego prawie piętnaście tysięcy to jest literatura popularno-naukowa, która w zasadzie jest niedostępna dla czytelnika, bo znajduje się w osobnym magazynie i książki z tego zbioru podają jedynie bibliotekarze. Przydałoby się właśnie w kolejnym remoncie, na który czekamy z utęsknieniem, yy, zrobić tak, żeby czytelnicy mogli korzystać z tych zbiorów. Dlatego, że one są bogate, interesujące, a niestety czytelnik bardzo, bardzo ma mały dostęp do nich. Mamy część regionalną również i cały zasób książek z dziedzin, które interesują naszych czytelników. Remont ostatnio mieliśmy przeprowadzony na przełomie dwa tysiące szesnastego siedemnastego roku. Została całkowicie wymieniona instalacja elektryczna, wyremontowane toalety i wymienione drzwi do części dziecięcej, jednak na pozostały remont nie starczyło funduszy. Zosta- drzwi do części dla dorosłych nie zostały wyremontowane, także czekamy na to, żeby nasza biblioteka mogła spełniać swoje funkcje, do których jest tutaj przygotowana i, i na pewno będzie służyła mieszkańcom osiedla i miasta pełniej.